Cześć. Nie, to nie siwizna, to tylko kurz. Kolejna deseczka do miejscowej firmy. A raczej taki blok rzeźnika, jak ja to nazywam. Zobaczcie, jak to będzie wyglądać pod olejem. Sam jestem ciekawy. Ale pije. Trzeba będzie kilka razy to zrobić, bo strasznie chłonne. To jest decha klejona sztorcowo. Typowo, żeby można było działać po niej nożem. Mimo że jest mnóstwo kawałków, to pod olejem wygląda dość jednolicie. Tu taki drobny akcent z inspiracja Minecraftem. Fun food. Zapraszam na pyszne jedzonko. Nie no, mówię wam, ta deska tak chleje, że aż mi się studenckie lata przypomniały. Pozdrawiam.